No to osiemnasty rok. Samoparkująca. Radar od tempomatu. Sto tam parę przebiegów tu by napisali. Tarcza bardzo przyjemna, kółko chyba z dziewiętnaście cali. Też manual, asystent pasa. Martwe pole jest. Bezkluczykowe. Ależ gorąca szyba. trzynaście i pół niżej nie zejdą. trzynaście i pół niżej nie zejdą niestety za samo auto. Plus trzy stówki dla mnie, plus, plus grosik dla pana Pawła za lawetę.
Kilometer hundert.
Gdzie mieszli sobie to ja?
Äh, Nummer
Balik otworzył sztukę. Danke. Opa.
hunderttausend kostet. Zwei, diese Auto.
hundertelf, ja. Sind zwei Schlüssel?
Zwei Stunden, zwei Tage hier. Gestern, gestern, zwei, äh, vorgestern diese Auto hier.
Okej, kumam. O, tu very, very kuwa hot. Martwe pole. Dajcie mi ten fotel niżej, przecież się pieprzę zaraz w sufit. No, wygląda. Wygląda wzorowo. Dwa klucze, manualny asystent pasa. Dajcie znaleźć jakiś język. Italiano, może turecki ustawię. Grecki, polski. Ciśnienie w oponach słabo. dwieście czterdzieści, to dwa cztery jest za mało z przodu, chłopie. Pokaż mi te serwisy, Mohamed. A faktycznie.
dreiundzwanzig Baujahr neunzehn.
Hier. Original.
Ja, diese.
Alles komplett.
Aus Opel.
Hier. TÜV dreiundneunzig, acht, dreiundzwanzig.
Okay.
TÜV. Erste Hand, jeder Właściciel.
Erste Hand. Ich schicke meine Foto wieder, meine von der Kamera, Sport.
Kamera auch, ne? Spurassistent, alles, ne?
Piękne, piękne rzeczy.
Diese auch, ne? Heizung.
Heizung Glas.
Ja. Lenkradheizung auch.
Lenkrad ich weiß.
Ja.
Ich mache Video für Kunde. Inside. Open mask! Dobra. A więc tak, jesteśmy. Klapa już się dowiaduje, czy, czy hula. Klapa to są zupełnie inne historie. Samo wchodzidło. Haczysko super, tylko tak na prąd czy fotele składane elektrycznie, hak chyba dopinany, dopinany, odpi! Nie wiem gdzie jest, gdzieś tam pewno jest. Wchodzę do środka, do tyłu. Jak to z tyłu? Czysto, ładnie, elegancko. Pragnę zwrócić uwagę na, na, na stan wszystkiego. Faktycznie Lenkrad też, kierownica. Ależ wicher. Szyba przednia grzana. Zaraz ci pokażę serwisy, czekaj. Okej. Tu jest ostatni T I F, dwudziesty trzeci rok, dziewięćdziesiąt trzy tysiące. Tu są z Opla kwity, całe tony. Ostatni jest jedenasty lipiec dwadzieścia trzy na dziewięćdziesiąt tysięcy, co ma potwierdzenie w księdze serwisów. Już ci mówię, proszę ja ciebie. A ukradli mi to, złodziejstwo się szerzy wszędzie. Próbuj, sprawdzaj, bo jest wypasiony. Jest ciekawy. Kamera jest. Martwe pole w lustrach. Czysty. Taki jest godny zainteresowania. Tamten, tamtym się zawiodłem, że, że Alik mi przysłał coś, co, co miało świecący czeka. Czek. Ała! Ale mnie przyparzyło. Czek.
Samo parkowanie. Teraz go jeszcze pociągnę z miernika lakieru. Już ci przesyłam na... Będzie widać prawdopodobnie niebo, bo klapa jest do góry. Bardzo ładny błękit dzisiaj. sto jedenaście dwieście. Pojeździłem z Alikiem Insignią, wysłałem widzowi temat. Faktur z A S O jest mnóstwo w schowku. dziewięćdziesiąt kilka tysięcy widzieliście na filmie w dwudziestym trzecim roku w lipcu. Ostatni serwis. Alik był osobiście z niego, po niego z buta za Stuttgartem kawałek. Alik ma zdrowie. Zresztą mając sześćdziesiąt aut na placu. sześćdziesiąt aut na placu. Jakoś tam to muszą przyjechać, albo zapłacić drogą lawetę, albo zmarnuje swój czas cenny alikowy i pojedzie osobiście, wróci tanio paliwkiem. Plastiku nie znam. Jakiś taki paproszek niebieski. Dankeschön, da Kaldia, o zupa. Danke Ali. Snickers.
Aber kalt.
Ich habe kein Fett, ja. O, kalte Snickers, danke. Bierzemy dalej. Tu jest luksusowo. Zimny z lodówki Snickers i zimny Wasser. neunzehn do cienia. hundertzwanzig, zehn, zehn, pa, dziewięćdziesiąt. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.